Będę dzisiaj robił kilka zdjęć, wykonam e, tej oto żaby tutaj. O, ten kawałek tej karty, to jest kartka pocztowa. I tak, no to włączam aparat. Mam ustawienia takie, mam I S O na dwa i pół tysiąca, czyli będzie trochę, będzie troszeczkę yy, obraz śnieżył, natomiast chodzi mi o to, żeby na długich yy, czasach być. Tu mam jedna piętnasta sekundy, tak żeby pokazać, że yy, stabilizacja obrazu działa. W tej chwili nic się nie dzieje, ponieważ wszystko jest yy, wyłączone. Natomiast nastawiam w tej chwili na yy, autofocus. Jak widać, teraz będzie może ustawiam na manualu na nieskończoność, przestawiam na autofocus. Jak widać, od razu aparat reaguje. Teraz zrobię zdjęcie, które w razie czego będzie dowodem. Zrobię zdjęcie. Jestem za blisko, muszę odejść. Zapikał, czyli autofokus działa. Jest to w tej chwili bez stabilizacji obrazu, czyli obraz wychodzi poruszony. Tak, zdecydowanie jest poruszony. W tej chwili ustawię stabilizację obrazu i stabilizację obrazu od razu w tym obiektywie słychać ją. Nie wiem, czy to się nagrało. Ok. O, jak tylko ruszam obiektywem, to ją słychać. Teraz zrobię... O, teraz wszystko fajnie słychać w momencie, tylko wyłącznie nawet nie muszę naciskać, e, nawet nie muszę e, naciskać spustu migawki, e, po prostu on, nawet jak poruszam bez tego, słychać to. I teraz wykonam dokładnie takie samo zdjęcie, tylko jest. No, nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Hmm.
Nie teraz. Zdjęcie jest już mniej. Znaczy, no oczywiście też wyjdzie lekko poruszone, bo to jednak to jest przy siedemdziesięciu milimetrach czas jedna piętnasta sekundy, także lekko poruszone będzie, ale już nie tak. O, teraz wyszło ładnie.
Jest wyraźnie nieporuszone, wszystko ładnie. Nie wiem, czy tutaj zobaczę, aż jak to, jak to widać. Tutaj tej żabie robię, to jest akurat tak. Podczas gdy w momencie, kiedy przestawię na to zupełnie bez żadnej stabilizacji, o, jest jednak, o, są bardzo poruszone, a tu jest już ładnie. Ok.